Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jestem Michał. To jest moja piła formatowa Felder K945S z systemem bezpieczeństwa PCS, a to jest moja parówka 5 zł za opakowanie. Dzisiaj za pomocą tej piły postaram się przeciąć tą parówkę. Zobaczymy, czy mi się uda. Zapraszam do oglądania. I o co tak naprawdę chodzi i dlaczego tak naprawdę ciężko mi będzie przeciąć parówkę za pomocą tej piły formatowej. Otóż jest ona wyposażona w system bezpieczeństwa PCS. Jak już mogliście zwrócić uwagę, zapobiega on obcięciu parówki. To nie chodzi o parówkę, tylko chodzi przede wszystkim o wasze palce. System ten nie posiada żadnych dodatkowych czujników, kamer, detektorów, tak więc działa również bez tej górnej osłony, co przed chwileczką mogliście zobaczyć, w przeciwieństwie do systemów innych firm, bo nie ukrywajmy, coraz więcej firm wprowadza podobne systemy. Czym one się różnią? Na czym polega największa różnica? Otóż system PCS, czyli to, co jest w tej pile, jest wielokrotnego użytku i dzisiaj Wam to na pewno udowodnię, bo już zobaczyliście dwie albo trzy próby, a jeszcze będzie ich naprawdę sporo, bo naprawdę wziąłem sobie za cel przecięcie tej parówki i zrobię to. Utniemy tą parówkę za pomocą tej piły formatowej. I dlaczego robię te testy? Dlaczego je robię w ogóle na parówce? Moglibyście powiedzieć, że no to zrób cwaniaku na palcach. Ale kiedyś ktoś dobrze powiedział i ja to powtórzę. Wszystkie systemy bezpieczeństwa podobne do tego systemu PCS, jak i również system PCS, no to właśnie system bezpieczeństwa. Zapewne macie w samochodzie poduszkę powietrzną i ogólnie zakładacie, że w sytuacji zagrożenia ona zadziała, ale w momencie, kiedy kupujecie samochód, no to nie próbujecie sprawdzić, czy ona działa, a jak zadziała, o, to znaczy, że ten system działa, no to wtedy jej ufamy. Otóż nie, jeździmy samochodem i ufamy, że w sytuacji zagrożenia, w sytuacji wypadku System bezpieczeństwa, jakim jest poduszka powietrzna, zadziała i na ogół działa. Czy wyeliminuje taka poduszka powietrzna wszystkie zagrożenia, wszystkie urazy, łącznie z tymi takimi najgorszymi? Oczywiście, że nie, ale może je zminimalizować. I tak samo jest właśnie w wypadku systemu typu PCS. Ten system nie wyeliminuje wszystkich różnych zagrożeń, urazów, jakie możecie sobie zrobić na pile formatowej, ale miejmy nadzieję, że w sytuacji, kiedy wy się zagapicie albo ktoś was zaskoczy od tyłu i się wzdrygniecie, no to ten system rzeczywiście zadziała. A jaki mam największy problem z systemem bezpieczeństwa PCS? Jest to przede wszystkim sposób prezentacji tego systemu. No, nie ma innej możliwości, jest on pokazywany najczęściej na różnego rodzaju targach z branży drzewnej, gdzie panowie pięknie ubrani, może nie w krawat, no bo to w krawacie przy pile to raczej nie za bardzo, ale pokazują sposób działania tego systemu. Sama parówa jest zamoczona w wodzie, żeby miała jeszcze lepszą oporność. Dodatkowo maszyna jest nieskazitelnie czysta, pucowana każdego dnia. Wygląda tak, jakby miała od razu pojechać do klienta. Ale umówmy się, w warunkach typowo takich na stolarni ta piła nigdy nie będzie idealnie czysta. Kurz, brud, trociny, gdzieś jakieś zarysowania. Czy to może w jakiś sposób wpłynąć na sam sposób działania systemu PCS? Przekonajmy się. Dlatego też nie chciałem robić samego testu, samej prezentacji tego systemu zaraz na początku, kiedy maszyna do mnie wjechała. Jest ona ze mną już miesiąc, półtora, może dwa. I cóż, chłopaki u mnie na stolarni się zaopiekowali tą maszyną i może z daleka tego nie widać, ale jakby zrobić jakieś lepsze ujęcia, to uwierzcie, ona troszeczkę popracowała i myślę, że to jest ten moment, kiedy można pokazać, zaprezentować i sprawdzić, czy system bezpieczeństwa PCS naprawdę tak działa, jak jest prezentowany na wszelakich targach. Porozmawiajmy sobie na początek o samych technikaliach. Tak jak mówiłem, obudowa nie jest tutaj potrzebna do samego działania systemu PCS, więc możecie pracować na pile również z odsuniętą całą tą osłoną, wyświetlaczem. Wystarczy sama tarcza główna. Do czego się przydaje osłona? Otóż jest tutaj taki piękny wyświetlacz, może w tym momencie go nie widzicie, ale na pewno niedługo zobaczycie, jak włączę samo urządzenie. On przede wszystkim w momencie, kiedy włączymy maszynę, on się świeci na czerwono. Informuje to nas o tym, że system bezpieczeństwa W tym momencie nie działa. On musi się dopiero zaaktywować i wtedy będzie działał. Jeśli tutaj się będzie świeciło na czerwono, a wy sobie podłożycie paluszka, będzie po paluszku. Normalnie się świeci na zielono w momencie, kiedy system działa. Ale czy zawsze? Otóż nie zawsze. Jeśli założycie za dużą tarczę, znaczy na zielono się będzie świeciło do 350 mm tarczy. W momencie, kiedy założycie większą tarczę, a tutaj można założyć tarczę jeszcze 400, 450, wtedy te diody nie będą się świeciły na zielono, tylko na pomarańczowo. Najpierw się przestraszyłem, kurczę, że kupiłem maszynę, a ona już nie działa, bo miało się świecić na zielono. Spokojnie, w instrukcji jest wyraźnie napisane, że na pomarańczowo się świeci w momencie, kiedy jest większa tarcza założona. Zastanawiałem się, dlaczego tak jest, ale w sumie to jest troszeczkę oczywiste. W momencie, kiedy macie tarczę, powiedzmy do 350, w momencie, kiedy system zadziała, ta tarcza opadnie, ona w całości się chowa pod blatem piły. W momencie, kiedy założycie na przykład tarczę 450, system zadziała, ale cała tarcza się nie schowa, ona i tak będzie delikatnie wystawała. Oszczędzi Wam palucha, ale sam system Was informuje, że no, lepiej załóż troszeczkę mniejszą tarczę i wtedy będzie Ci się wszystko chowało. Rzadko korzystamy z takich wielkich, olbrzymich tarcz, ale czasem stosujemy je i fajnie, że ten system również działa nawet przy takiej dużej średnicy. I żeby nie być gołosłownym, sami zobaczcie, w tym momencie mam założoną troszeczkę większą tarczę i w momencie, gdy włączę piłę, dioda osłony zaświeciła się na pomarańczowo. Teraz zmienię tarczę na odrobinę mniejszą. Ok, w tym momencie już wiemy, jak aktywować i przystąpić do pracy z systemem PCS, a co zrobić w momencie, kiedy system PCS zadziała, a chcemy ponownie korzystać z piły. Przekonajmy się, zobaczmy. Włączymy teraz piłę, zastosujemy system PCS, oczywiście na parówie i zobaczcie, jak z powrotem zaaktywować ten system, żeby dalej działał.
Ok, system zadziałał. Tarcza jest całkowicie schowana. Musimy sięgnąć do tego przełącznika, gdzie obniżamy i podwyższamy tarczę i w opór schodzimy na sam dół, aż do usłyszenia takiego charakterystycznego dźwięku. Na pewno to usłyszycie. Ja jeszcze dodatkowo podłożę mikrofon, żebyście na pewno to usłyszeli. Ok, i w tym momencie możemy z powrotem podnieść tarczę i zarówno sama piła już będzie normalnie działać i tak samo system PCS będzie mógł się aktywować. Włączymy piłę. Poczekamy do aktywacji i możemy z powrotem się bawić. Czy system bezpieczeństwa PCS działa tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jesteśmy oparci o piłę, mamy kontakt z podłożem bądź przesuwamy materiał tylko od przodu? No cóż, przekonajmy się. A w sumie ciekawostka, nad tym się nie zastanawiam, ale tak sobie myślę, jakie jeszcze testy by zrobić. A co w momencie, jeśli pracujemy w rękawiczkach? Mam rękawiczkę zwykłą, taką lateksową i to jest chyba jedyna rękawiczka, w której uważam, że ewentualnie można pracować. Każda inna jest na pewno niebezpieczna. Zaraz zrobimy takie paluchy piękne, parówczane i zobaczymy, jak to się zachowa przy kontakcie z systemem PCS. Szczerze wydaje mi się, że ten system nie powinien zadziałać i takie coś powinno być przecięte z tego względu, że no, guma, lateks czy nitryl to jest, no, jakby na nie patrzeć, izolator, więc teoretycznie to się udać nie powinno, ale dopóki nie sprawdzimy, to się nie dowiemy. Spoko, myślę, że trzy parówczane paluchy wystarczą i zobaczmy, jak zadziała system bezpieczeństwa w rękawiczce.
Powiem Wam, zadziałało i to do tego stopnia zadziałało, że nawet guma nigdzie, nie, znaczy guma, rękawiczka nigdzie nie jest nacięta. Robiłem to bardzo wolno, dlatego teraz powtórzymy test. Zrobię to może nie w normalnym tempie, ale szybciej. Zobaczcie, tak naprawdę mamy delikatnie przeciętą rękawiczkę i no nacięty, można powiedzieć nacięty naskórek, ale nic więcej. Tak naprawdę wystarczy plasterek, nieduży, no i chyba lufa wódki, że sobie palce nie obcięliśmy, ale dobra, idźmy za ciosem. Zróbmy jeszcze inaczej. Załóżmy rękawiczkę na rękawiczkę i zróbmy to naprawdę w szybkim tempie. Gdzieś tak słyszałem, że takie podwójne zabezpieczenie to wcale nie jest do końca dobre. A jak jeszcze tniecie na pile, to już w ogóle. Ale kto wam to na targach pokaże takie rzeczy? Dobra. Mamy naszą parówę w dwóch rękawiczkach i zobaczymy, co teraz będzie, a będziemy ciąć bardzo szybko. Zobaczmy. Sytuacja tutaj wyostrz. Widzicie? Przecięło. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. Przecięło jedną rękawiczkę, a drugiej już nie zdążyło przeciąć. Tutaj jest taki biały punkcik. O, w tym białym punkciku to jest jedyne miejsce, gdzie doszło do samej parówy, ale by tak naprawdę no nic nie zrobiło.
A w momencie, kiedy robiłem testy na samej parówie, to delikatnie ją nacinało. Znaczy no, tyle co na skórek, tak jak Wam mówię, no, gdzieś tam mamy jakieś tam delikatne nacięcie, a tutaj w dwóch rękawiczkach by nic nie było. Czyżby to znaczyło, że to jeszcze lepiej działa? Teoretycznie nie powinno, no bo tak jak mówię, no guma jakimś jest, powiedzmy, izolatorem, no ale działa. Dobra, zróbmy bardziej hardkorowe testy. To mnie szczerze tak zaciekawiło, że zrobię jeszcze raz cięcie, ale w tym momencie z taką prędkością, z którą się na pewno nie tnie. Wręcz będę biegł przy tej pile i zobaczymy, co się wtedy stanie. Mamy to! Palce obcięte. Mało kto się cieszy z tego, że palce będą... Znaczy, a zobaczymy, czy obcięte, czy nie obcięte. Wydaje mi się, że chyba nie do końca. No, wygląda to tak. Widzicie? Nie jest źle. Nie jest źle. Ściągniemy rękawiczkę. Wygląda to tak. Myślę, że do kości by chyba nie doszło, ale takie coś pewnie trzeba byłoby zszyć, a jakbyście tego nie zszyli, to by się to jątrzyło przez 3 tygodnie, zanim wam by się to zagoiło, ale przy takim dziwnym tempie cięcia, którego no nikt tak nie tnie. Chciałbym, żeby u mnie chłopaki tak szybko pracowali. Nie, no żartuję oczywiście. Nikt tak szybko nie tnie piłą i widzicie, no palec nie przecięty. Więc to, no powiem wam, szacun. Powtórzymy sobie jeszcze raz ten test, tylko bez rękawiczki. Jedno co zrobię, rzeczywiście ją wyciągnąłem teraz parówkę jako nowe, żebyście widzieli, że to jest na nowej parówce, nie ma żadnych tam uszczerbków, ale ona jest jeszcze taka, wiecie, jak wyciągacie parówkę, ona jest mokra. Wytaplam ją w trocinach, tak na wszelki wypadek, żeby rzeczywiście ona była Jak palce stolarza. Suchutka, fajna, elegancka. Dobra, przypniemy ją znowu taśmą malarską, no taką mam, i przeprowadzimy test szybkiego cięcia. Widzicie? Jest oczywiście nacięta. Na pewno wołalibyście ała, gdyby coś takiego wam się stało, byłoby ała. Na pewno trzeba by było jechać na SOR do szycia, ale do domu byście wrócili z wszystkimi palcami. Ale to jest jakiś skrajny przykład głupoty, żeby w ogóle w ten sposób próbować cokolwiek. Nie da się w tym momencie nic ciąć, bo pamiętajcie, że w tym momencie nie ma żadnego materiału, który stawia opór. Jest tylko i wyłącznie stół formatowy, nowy stół formatowy, więc on działa idealnie, płynnie. No i parówa. Wasz palec na pewno ma inną gęstość, jest grubszy, nie jest tak miękki, to się nazywa homogeniczny jak parówka. No i druga sprawa, że w normalnych warunkach coś byście cięli, więc na pewno nie uzyskalibyście aż takiej prędkości cięcia. Więc w skrajnym wypadku rzeczywiście natniecie dość mocno, ale palec jest cały. A przy normalnym cięciu normalnego materiału nic się na pewno nie powinno większego stać, oprócz jakiegoś nacięcia naskórka. Zróbmy sobie jeszcze testy takie po prostu z cięciem materiału w normalnym, zwykłym tempie. Jak widzieliście po szeregu testów, system działa naprawdę dość sprawnie. Ale każdy system ma jakieś ograniczenia, również te, i niektóre osoby już na to zwróciły uwagę. A co w momencie, kiedy nie rozcinamy suchej tarcicy, posuszarni, klejonek na schody, tylko zajmujemy się drewnem przede wszystkim mokrym. Jeśli ktoś rozcina drewno mokre, pierwsza rzecz, że wątpię, że kupuje do takiego celu taką maszynę. To jest pierwsza rzecz, ale oczywiście nikomu nie można zabronić. I rzeczywiście w momencie, kiedy będziecie rozcinać mokre drewno, taki system będzie odczytywał to mokre drewno jako na przykład właśnie wasz palec, wasza kończyna i jest szansa, że w tym momencie po prostu zadziała i będzie się taka tarcza chowała. Czy można coś z tym zrobić? Oczywiście, że tak. Jeśli zawodowo rozcinacie tylko i wyłącznie drewno mokre, Nie wiem, czy bym się decydował na system PCS, bo tak naprawdę on będzie się dość często aktywował, będzie Wam przeszkadzał. Myślę, że to nie ma tak naprawdę sensu. W takim wypadku naprawdę musicie po prostu uważać na Wasze palce. Ale co jeśli przede wszystkim, czyli tak jak ja, rozcinam drewno, które jest suche, wysuszone, eleganckie po suszarni, docinamy sobie trepy, bądź płytę meblową, a raz do roku, dwa razy do roku rzeczywiście robimy jakąś altankę, jakieś tarasy czy coś tego typu i potrzebujemy przeciąć drewno mokre. No przecież nie będę kupował kolejnej piły formatowej, to nie ma sensu. Ale jest bardzo proste rozwiązanie tego. System nie działa. System działa. A dlaczego jest to kluczyk, a nie po prostu jakiś przełącznik? No bo ja mogę sobie zakładać, że system działa, ale komuś może przeszkadzać, może niewygodnie mu się pracować z takim systemem i z jakiegoś powodu mógłby sobie to wyłączyć, taki system. Ale w momencie, kiedy system jest włączony, ja mogę sobie zabrać kluczyk i wziąć sobie go na przykład do biura i wtedy mam pewność, że piła będzie zawsze uzbrojona. A w wypadku, jeśli ktoś chce rozcinać mokry materiał, przychodzi do mnie do biura, mówi: Michał, potrzebujemy przeciąć coś mokrego i załącza nam się system PCS. Zabieramy kluczyk, wkładamy go, wyłączymy na chwileczkę system PCS, możemy wykonać prace, które muszą być wykonane i z powrotem włączymy system, kluczyk zabieram ze sobą i ja mam pewność, że system będzie działał zawsze. A właśnie, a propos, mieliśmy przeciąć tą parówę. No ale Michał, kupiłeś taką piękną, nową maszynę i tak maltretujesz ten system PCS, w końcu ci się to zepsuje, nie będzie działać, trzeba będzie wołać serwis, a serwis będzie kosztował masę pieniędzy. Oczywiście są producenci, którzy również mają, można powiedzieć, podobne systemy, ale które działają jednorazowo. W momencie aktywacji albo musimy wymienić cały agregat, albo musimy wymienić taką łapę, która łapie nam tą tarczę i nam ściąga. Tutaj jest zupełnie inaczej. Dowiadujemy się o tym podczas szkolenia, w momencie, kiedy przyjedzie serwis i nam zakłada tą maszynę i ją tam kalibruje, opowiada, jak działa ten system, ale również dowiemy się z instrukcji obsługi. Dokładnie na stronie 5 jest napisane, że w momencie, kiedy osłona zacznie nam mrugać na niebiesko-czerwono i tak na zmianę, informuje to nas o tym, że przekroczyliśmy ilość aktywacji i musimy wezwać serwis. I teraz jaka to jest ilość aktywacji? 1500, czyli mamy 1500 prób, I dopiero wtedy musimy wezwać serwis, żeby sprawdził ten system. A ja w ogóle chyba z tego wszystkiego nie powiedziałem, jak ten system działa. Właśnie wspomniałem o innych producentach, gdzie najczęściej to wygląda w ten sposób, że od spodu wysuwa się taki element, najczęściej chyba aluminiowy, który wgryza się w tarczę i ściąga ją na dół. Dlatego takie rozwiązanie jest kolizyjne i powoduje, że niektóre elementy urządzenia całej maszyny mogą się uszkodzić. Tutaj wygląda to zupełnie inaczej. Cały agregat, cały silnik, łącznie z tarczą, wszystko, całe te bebechy maszyny są na takich i prowadnicach, i sprężynach. Od spodu to dość fajnie widać, a wszystko jest na elektromagnesie. W momencie, kiedy system ma zadziałać, puszczany jest elektromagnes, sprężyny jeszcze dodatkowo ściągają cały agregat, grawitacja działa, cały agregat spada na dół, na takie poduszki, można powiedzieć. I dlatego właśnie z tego powodu po ponownej aktywacji systemu, podniesieniu całego agregatu możemy znowu korzystać z całej maszyny, z całego urządzenia, bez szkody dla samej piły. A dla kogo jest system PCS? No chyba tak naprawdę dla każdego, bo nawet jak ktoś pracuje sam we własnym warsztacie, jeśli będzie miał jakiś większy uraz, no to może go to tak naprawdę wykluczyć z dalszej pracy, a wiecie sami, macie dzieci, kredyty, leasingi, ktoś na to musi zarobić. Pracujecie sami, nie jesteście w stanie pracować, ciężkie czasy, odpowiedzcie sobie sami, jakie to może mieć konsekwencje. Z drugiej strony zatrudniacie pracowników, pracownikowi się coś stanie, również jest to sytuacja nieprzyjemna zarówno przede wszystkim dla pracownika, ale też dla pracodawcy. Ile system kosztuje? W granicach 20 tysięcy złotych. Czy jest to dużo, czy jest to mało? No może nie jest to mało, jeśli chodzi o nasze polskie realia, ale z drugiej strony przy leasingu rozbitym znowu na kolejne 5 lat, to tak naprawdę przy tej racie miesięcznej nie jest aż takie odczuwalne, a ja śpię spokojnie i mam może nie pewność, bo pewności nigdy nie ma, ale jest duże prawdopodobieństwo, że pracownicy nie zrobią sobie krzywdy na maszynie, a jest to bardzo istotne i warte tych dodatkowych pieniędzy. Mam też oczywiście jakieś swoje przemyślenia, tak jak Volvo kiedyś wprowadziło pasy bezpieczeństwa, w późniejszym czasie stały się obowiązkowe. Później wprowadzili jakieś kontrole pasa ruchu, żeby samochód nie wyjeżdżał poza linię. Teraz wszystkie samochody będą miały takie systemy, jakieś systemy SOS i tak dalej. Jak widzicie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, w szczególności Unia Europejska dba o to, żebyśmy byli bezpieczni i może się okazać, że za jakiś czas, Kupując takie urządzenie właśnie jak piła formatowa, będziecie praktycznie prawdopodobnie zmuszeni do tego, żeby taki system mieć. Możliwe, że on będzie w standardzie i przez to również podniesie cenę maszyny. Czy taka jest przyszłość, czy inna, tego dowiemy się tak naprawdę za kilka, kilkanaście lat, ale myślę, że chyba wszystko na to wskazuje. Na pewno wyścig, można powiedzieć, zbrojeń różnych producentów będzie dążył do tego, żeby to bezpieczeństwo pracy na maszynach poprawiać z roku na rok. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie działania samego systemu PCS, śmiało zapytajcie mnie w komentarzu. Postaram się zebrać różne pytania, nie tylko i wyłącznie z tego filmu, bo już pojawiły się również inne pod innymi filmami i jak się zgromadzi ich troszeczkę więcej, zrobimy sobie taki, można powiedzieć, Q&A odnośnie nowej piły formatowej z systemem PCS. Za dzisiejszy odcinek bardzo Wam dziękuję i cóż, trzymajcie się, cześć!